Witajcie! W tym odcinku pokażę Wam, jak sprawdzić, czy dany ciąg jest monotoniczny od pewnego miejsca. To znaczy, czy jest nierosnący, niemalejący, a może jest rosnący, a może malejący. Jak to robimy? Możemy to zrobić na dwa sposoby i właśnie te dwa sposoby pokażę Wam na przykładzie tych dwóch ciągów. Możemy sprawdzić różnicę an plus 1 minus an. Dlaczego? Bo jeżeli wyjdzie nam, że an plus 1 minus an jest większe od zera, to będzie znaczyło, że każdy kolejny wyraz jest większy od wyrazu poprzedniego, czyli nasz ciąg będzie rosnący. Jeżeli wyjdzie nam an plus 1 minus an mniejsze od zera, to znaczy, że kolejny wyraz jest mniejszy od poprzedniego, czyli ciąg będzie malejący. To zobaczmy. An plus 1 minus an. Co to jest an plus 1? W miejsce n wstawiam n plus 1, czyli mam n plus 1 plus 1 przez n plus 1 plus 2. Odjąć ciąg an, czyli n plus 1 przez n plus 2. Mamy n plus 2 przez n plus 3 minus n plus 1 przez n plus 2. Co robimy, żeby odjąć dwa ułamki? Sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli pierwszy ułamek w liczniku i w mianowniku mnożę przez n plus 2, czyli mam n plus 2 do kwadratu przez n plus 3 razy n plus 2, odjąć n plus 1 razy n plus 3 przez n plus 3 razy n plus 2. Mamy wspólny mianownik, możemy na jednej kresce to wszystko zapisać. Stosujemy wzór skróconego mnożenia n kwadrat plus 4n plus 4 minus, tu pamiętamy, że będziemy zmieniać wszystkie znaki, minus n kwadrat minus 3n minus n minus 3 przez n plus 3 razy n plus 2. 4n minus 4n też nam się skróci. 4 odjąć 3, 1, czyli mamy 1 przez n plus 3 razy n plus 2. Jak myślicie, jakie to jest? Większe czy mniejsze od zera? No, góra jest równa 1, czyli w liczniku mamy coś większego od zera. Zobaczcie, n jest liczbą naturalną, czyli tu też mamy coś większego od zera i tu też większego od zera. Iloraz liczb dodatnich jest dodatni, czyli jest większy od zera. Z tego wynika, że ciąg AN jest ciągiem rosnącym. To zobaczmy teraz na BN. Tutaj pokażę Wam drugą metodę i to jest taka wskazówka, jeżeli jest silnia, to ta druga metoda jest lepsza. Zobaczymy B iloraz Bn plus 1 przez Bn. Dlaczego taki iloraz badamy? Zauważmy, że tutaj będziemy mieć liczby większe bądź równe od zera. Może Powiedzmy, że badamy tam od pierwszego wyrazu, bo ile jest u nas równe b, no to zróbmy, że robimy n od n+, bo tutaj b0 byśmy mieli 0, to może ja zacznę od po prostu, że nasz ciąg jest zdefiniowany dla n dodatnich, czyli mamy b1 to jest na przykład 1 przez 1 silnia 1, b2 to by było 4 przez 2 silnia to 2, b3 to by było 9 przez 3 silnia, czyli 6, 9 szóstych to by było 3 drugie i tak dalej, i tak dalej. Ok, no to coś widzimy dziwnego na początku, ale my patrzymy, czy są monotoniczne od pewnego miejsca. Ten ciąg, który wyszedł nam tutaj, on był po prostu rosnący już od pierwszego wyrazu. Natomiast ten, no zobaczymy, co tam się dzieje dalej. I dlaczego ja patrzę na bn plus 1 przez bn? Bo tak, jeżeli bn plus 1 przez bn nam wyjdzie większe od jedynki od pewnego miejsca, a bn jest większe od zera, jakbym to pomnożyła przez bn, to się okaże, że bn plus 1 jest większe od bn, czyli następny jest większy od poprzedniego, od pewnego miejsca, czyli bn będzie rosnący. Jeśli bn plus 1 przez bn będzie mniejsze od jedynki, to się okaże, czyli tu się okazało to, w drugim przypadku okaże się, że bn plus 1 jest mniejsze od bn, czyli ciąg bn będzie malejący od pewnego miejsca. Zobaczymy od którego i czy w ogóle tak jest. Bn plus 1 to jest n plus 1 do kwadratu przez n plus 1 silnia przez n kwadrat przez n silnia. Mamy teraz na górze n kwadrat plus 2n plus 1 przez n plus 1 silnia, zapiszę, że to jest n silnia razy n plus 1. Zaraz zobaczycie dlaczego. Dzielę przez ułamek, to mnożę przez jego odwrotność. N silnia przez n kwadrat. To nam się skraca i teraz mamy n kwadrat plus 2n plus 1 przez n do trzeciej plus n kwadrat. No i teraz sprawdźmy, czy to jest mniejsze od jedynki, albo kiedy to jest mniejsze od jedynki, albo możecie sprawdzić, kiedy to jest większe od jedynki. Możemy pomnożyć przez n do trzeciej plus n kwadrat, dlatego że to jest większe od zera. Mamy teraz n kwadrat plus 2n plus 1 mniejsze od n do trzeciej plus n kwadrat. To nam się skróci i pytamy, kiedy n do trzeciej minus 2n plus minus 1 jest większe od zera.
No to spróbujmy tabelką Hornera to rozpisać. 1, 0, minus 2, minus 1. Zobaczmy, czy minus 1 będzie pierwiastkiem. Minus 1 plus 0, minus 1, 1 odjąć 2, minus 1, 1 minus 1, 0. Czyli to nam się rozbije, że to jest n plus 1 razy n kwadrat minus n minus 1 i chcemy, żeby to było większe od 0. Jaką tu mamy deltę? Delta b kwadrat, czyli 1 minus 4 razy minus 1 plus 4 to jest 5. Nie za ładnie nam to wychodzi, no ale dobra. N1 to jest 1 odjąć pierwiastek z 5 przez 2, a n2 1 plus pierwiastek z 5 przez 2. Zaznaczmy te pierwiastki na osi, czyli to jest tak. 1 minus pierwiastek z 5 przez 2 jest tu. Później było 1 plus pierwiastek z 5 przez 2 i jeszcze była minus 1, tak? 1 minus, czyli minus 1 jest gdzieś tu, a tutaj jest 1 plus pierwiastek z 5 przez 2. To teraz ramiona, znaczy zaczynamy prawa strona od góry, idziemy tak, większe od zera tutaj. Zauważmy, że szukamy takich rozwiązań, żeby to było większe od zera, czyli pasowałoby nam tutaj i tutaj. N ma być liczbą naturalną dodatnią, bo powiedzieliśmy, że nasz ciąg numerujemy od jedynki, czyli B1, B2. No dobrze, to jeszcze teraz zobaczmy, ile mniej więcej wynosi ta liczba. 1 plus 2 to jest trochę ponad 2, ale mniej niż 3, czyli to jest trochę więcej niż 3 drugie, ale na pewno mniejsze niż 2. Stąd ta nierówność będzie prawdziwa dla wszystkich liczb naturalnych, które są większe bądź równe od dwójki. Ok. 2, 3 drugie, czyli czwarty, czyli okej, to nawet by się zgadzało, że tutaj był jakiś skok, że ono z jedynki na dwójkę, ale później uważamy, że ciąg będzie malejący, że B4 będzie mniejsze od B3. No zobaczmy, to by było 16 przez 4 silnia, czyli 24. No rzeczywiście jest to liczba mniejsza, bo 4 silnia to jest 6 razy 4, 24. Czyli to jest liczba mniejsza niż B3. To w sumie nam dobrze wychodzi. Czyli wracając tutaj do tej nierówności. My tak sobie założyliśmy, że to jest mniejsze od jedynki, ale mogliście założyć większe od jedynki. My się pytamy, czy tak jest, albo raczej się pytamy, dla jakich n-ów tak jest. I mamy odpowiedź, że jeżeli n są naturalne dodatnie i w tych przedziałach, no ale dobra, to jest w ogóle ujemne, tutaj dwójka jest najmniejszą liczbą naturalną, która tutaj wpada, czyli n naturalne dodatnie i n większe bądź równe od 2, to wtedy Bn plus 1 przez Bn jest, wyszło nam mniejsze od jedynki. Czyli wtedy następny jest mniejszy od poprzedniego, czyli wtedy Bn jest malejący. Możemy powiedzieć, że Bn jest ciągiem malejącym, zaczynając od drugiego wyrazu, czyli drugi, trzeci i tak dalej. On tam dalej jest malejący, bo my pytaliśmy o monotoniczność od pewnego miejsca. Jeżeli byście dali sobie tutaj większe od jedynki, okazałoby się, że to jest tylko na początku spełnione. To takie mamy dwa, jeżeli będziecie mieć na kolokwium sprawdzić monotoniczność ciągu, to macie dwa sposoby. Pierwszy an plus 1 minus an, a jak on nie zadziała, to wtedy an plus 1 przez an. Tylko pamiętajcie, że tutaj musimy sprawdzać znaki, bo jakby były ciągi o wyrazach ujemnych, to wtedy byłby problem. Mnożąc tutaj musimy pamiętać, czy nie zmieniamy znaku. Tu nie zmieniamy znaku, n są liczbami naturalnymi.